Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na wrzesień. Wrzesień jest to czas jakby powrotu do mm, tych codziennych zadań, spraw, szkoły, uczenia się, pracy, działania. drugiego września Pluton, który jest w biegu wstecznym, wejdzie jeszcze na trzy miesiące właśnie w znak Koziorożca, więc jakby echo tutaj jakichś starych spraw, coś takiego, tak przynajmniej tutaj przedstawiają to astrolodzy czy astrologowie, zależy jak to wymawia i mówi. W każdym razie w znaku Panny jesteśmy bardzo mocno tu i teraz i tak powinniśmy być. Przygotowujemy się właściwie, robimy zbiory i zapasy, bo tak to kiedyś bywało, drzewiej bywało. Więc myślę, że zobaczymy w tych czytaniach, co tutaj się będzie otwierać dla każdego znaku. Znak Panny, wszyscy w tym znaku urodzeni, wszystkiego dobrego. Ja Wam jeszcze chcę podziękować za wszystkie lajki, za subskrypcje, za to, że tu jesteście, dzielicie się kanałem. Zapraszam Was na stronę w w w kropka plan duszy kropka p l. Tam można kupić jeszcze, jak widzicie, książkę Plan duszy. Ostatnie właściwie dni do drugiego września promocji letniej tej książki. Zapraszam też, jeśli ktoś potrzebuje sesji. No i kurs odczytu planu duszy online już w listopadzie od piętnastego. I będzie się można, już właściwie można się zapisywać, już kilka osób się zgłosiło. Także zapraszam bardzo do czytań na wrzesień i życzę jeszcze raz pannom wszystkiego najlepszego, ponieważ jest to Wasz czas, więc zobaczymy przedłużone troszkę czytanie dla wszystkich panien. No i tak, przechodzimy dalej. Witam wszystkie lwy w czytaniu na wrzesień. Zobaczymy, jak to u Was tutaj w kartach się pokaże, ten wrzesień. Co będzie można wyczytać. Jak możecie się przygotować też, na co zwrócić uwagę. To trochę tak jak prognoza pogody, czy wziąć parasol, czy nie. Jeśli potrzeba, to się weźmie, a może takiej potrzeby nie będzie. No zobaczymy. Na początek będzie jedna karta z kabalistycznego tarota.
To ta. Królowa Buław. No to bardzo wasza energia. Królowa Buław jest taką królową, która jest bardzo twórcza. Dużo seksapilu, to jest woda ognia, czyli mamy połączenie mm, tych wszystkich elementów, które nie są zazwyczaj ze sobą spójne, wody i ognia. Natomiast jest tutaj dużo pasji, dużo mm, takiego zachwycenia się życiem, dbania o siebie. Często osoby właśnie pokazane jako królowa buław mogą mieć na przykład rude włosy, naturalnie rude włosy. Nie musi to być kobieta, może to być mężczyzna o takim bardzo mm, takim podejściu królowej buław, tak? Czyli takie, takiej konstrukcji. Po prostu jest to zrozumienie też, czym jest kreatywność, jak mogę wykreować sobie to, czego pragnę, bo to, to pragnienia też grają rolę, wiadomo. Zobaczymy, co jeszcze dla Was przygotowała druga talia, jak to się wokół tej królowej tu ułoży. Może to być y, ktoś wokół Was, kto się pojawia, kto będzie miał wpływ na Wasze życie we wrześniu. No zobaczymy. Używam takiej starej talii z osiemdziesiątego szóstego roku, która jest bardzo przyjemna, bardzo miła. Ona jest też w nowym wydaniu, no ale to nowe wydanie jest takie inne. Troszeczkę ma inne ilustracje i ja wolę tą starą talię. No dobrze, zobaczymy, jaka jest wasza energia. Ok, tutaj niżej trzeba. Szóstka buław. No, dużo ognia, ale jest to taka miła energia zwyciężania. Pokonam wszystkie trudności. Król mieczy idzie z przeszłości, as buław jawi się w teraźniejszości, a przyszłość to mag. Idąc dalej, to co jest dla Was dostępne, przyjazne, z czego możecie skorzystać, to pustelnik. O, patrzcie, jakie to mamy karty. Natomiast arcykapłan jest w tym, w tej blokadzie, w tym, co zablokowane, trudniejsze. Ekstra porada, siódemka kielichów i wynik. Paź monet.
Okej, a w tle trzy kielichy. No to jest jakieś świętowanie, radość, z czegoś będziecie się cieszyć. Może jakieś będą spotkania międzyludzkie bardzo niezaplanowane. E, może będzie to takie zachwycenie się tym, co tak naprawdę daje nam tutaj końcówka lata, czyli ta obfitość, różnorodność, te kolory, to wszystko, co zaczyna się z początkiem też jesieni. No, myślę, że opijanie jakiejś tutaj formy zwycięstwa będzie też możliwe, dlatego że szóstka buław, a wy pokazujecie się jako zwycięzca, który zdobył złote runo, no to ewidentnie trzeba by było tutaj się spotkać i oczywiście jakby wznieść toast, tak, dla tych, którzy piją alkohol. Ale można też zerówką, tak, jakieś tam inne rzeczy. Pełno jest teraz tych zerowych różnych win, szampanów i tak dalej. To taka propos, jako może taka dygresja, ok? <laughs> Król mieczy idzie z przeszłości. Król mieczy to jest taka karta kogoś, kto jest rozjemcą. Zobaczcie, trzyma tutaj wagę. I on ma tą wagę po coś. Głównie ma tą wagę po to, żeby wydać jakiś może wyrok, żeby coś tutaj wyjaśnić, żeby powiedzieć, że temu się należy, a tamtemu nie. I właśnie Wam się jakby należało tutaj, tak? Wam się tutaj należało i Wy dostaniecie nagrodę. A tą nagrodą jest co? Jakby nowy projekt. Być może coś zrobiliście wcześniej, czy, czy nie wiem, czy było to w pracy, czy coś gdzieś tam udało Wam się zrobić. Tutaj ta królowa jak najbardziej z tą buławą zasiadła. Natomiast tutaj jest możliwość stworzenia czegoś bardzo interesującego. Jest wielki potencjał zdobycia w ogóle jeszcze większych laurów. Jeśli ktoś na przykład pracował wcześniej przy czymś, przy jakimś, nie wiem, zadaniu, projekcie, jeszcze czym innym, to właśnie może jeszcze się otworzyć jakaś inna przestrzeń przed nim, gdzie będzie mógł jeszcze więcej pokazać czy dać siebie, bo tutaj jest, w Waszym przypadku jest takie duże rozpoznanie przez otoczenie, że ta nagroda jest jakby nie tylko jako na zdobycie tego złotego runa, oczywiście, to w przenośni tutaj jest tak, zdobyłem to, czy zdobyłam. Natomiast tutaj ci ludzie, którzy stoją z tyłu, to oni tutaj wiwatują, to oni cieszą się wraz z wami z tego zwycięstwa, tak?
I jakby wchodzicie na zupełnie inny poziom tworzenia. Wchodzicie tutaj y, jako numer jeden. Mag ma zawsze jedynkę, ma swoje narzędzia, ma swoje talenty. Przychodzimy na ten świat i jesteśmy doskonali, jesteśmy wyposażeni we wszystko, czego potrzebujemy. Tylko później może trochę przez proces właśnie wychowania y, tracimy na przykład wiarę w siebie albo tracimy mm, jakby zaufanie, że coś możemy zrobić, że mamy takie zdolności, albo nawet nie, jest, nie odkryliśmy czegoś na swój własny temat ze względu na kogoś, kto z boku stał i komentował. Może ten król powiedział wcześniej i przechylił wagę, że czegoś tam nie umiecie czy nie robicie, bo to może być bardzo dawna przeszłość. Więc jakby odzyskujecie miecz, odzyskujecie wiarę w siebie. To, co na niebie, to na ziemi. I nagle tutaj dzieją się różne rzeczy i wy sięgacie w głąb siebie, tak? Po mądrość, po te wszystkie skarby, które tam są. I jakby macie to. I tutaj y, potrzebujecie do tego, żeby sięgnąć po te skarby, wyciszenia. Potrzebujecie posiedzieć z oddechem na przykład z piętnaście minut, chociaż raz dziennie, może dziesięć minut, może rano po obudzeniu, może wieczorem. Często mamy jakąś przerwę, którą moglibyśmy poświęcić na to, żeby pomedytować, bo to jest pustelnik, który oddala się od tłumu, żeby trochę tak zdystansować się od tego zgiełku i od tego, co inni mówią, a z drugiej strony jakby mm, kontemplować i połączyć się ze swoim jestestwem. Czy to jest dokładnie to, czego ja tutaj szukam w życiu i co chcę stworzyć i co następnego w kolejce może czeka, a może po prostu wystarczy być, prawda? Poradą jest również, żeby się nie ograniczać i nie skupiać tylko jakby na jednym kielichu, bo tych możliwości jest mnóstwo. Tutaj macie się skupić na intuicji i dostaniecie taki dar, na jaki zasłużyliście albo na jaki jesteście gotowi. Czyli to, co do Was przychodzi, to jakby przychodzi dlatego, że jesteście na coś gotowi, że odkrywacie po kolei swoje możliwości, że jakby też mm, przestajecie wierzyć w to, co kiedyś ktoś powiedział. Jakby nagle odkrywacie, że nie wszystko to, co zostało powiedziane gdzieś w przeszłości, albo jaki wyrok został wydany, że to nie, ty to tego robić nie będziesz. Często jest tak, że rodzice pragną nam nam zrobić jak najlepiej i wykierować nas na jakichś ludzi, którzy będą robili na przykład studia prawnicze. A totalnie my, czyli dzieci, nie jesteśmy gotowi na coś takiego, albo to absolutnie nie jest dla nas. No ale jednak wola rodziców czasami się liczy. A tu chodzi moim zdaniem, żeby we wrześniu zobaczyć, że wy jesteście bardzo kreatywni, że jesteście mocno mm, twórczy i potraficie jeszcze bardziej skupić się na tym, co jest waszą największą, um, nasz, waszym największym talentem. I tutaj odkrywacie to na samym końcu. Mamy tutaj pazia monet, który jakby odkrywa skarb. Wykopał go być może. Stoi na tle zbóż, na tle pól, na, na tle łąk i ten cały świat jest tym skarbem. I tu o to chodzi, żebyście zobaczyli, że jesteście na tej ziemi nie tylko po to, żeby mm, mieć pełno oklasków, czy żeby ludzie was podziwiali, tylko po to, żebyście wy sami docenili siebie i żebyście jeszcze odkryli inne zdolności, talenty, które macie. Żebyście potrafili tak manifestować, żeby to było z korzyścią nie tylko dla was, ale też dla wszystkich. No i teraz ten arcykapłan, on tutaj jest w jakiejś jaskini. Z jakiegoś powodu mm, trzyma też w ręku pismo jakieś i nie jest, właściwie jest człowiekiem, ale jest też koniem. Ma to jakieś symboliczne znaczenie. Tutaj coś jest y, zablokowane gdzieś w podświadomości, jakaś mądrość, ale też jakieś zasady, czy to religijne, czy to właśnie wiary, które mogą często mm, wprowadzać taki stan zablokowania ze względu na to, że jesteśmy mm, nauczeni przez naszych prowadzących czy rodziców podporządkowywania się temu, co jest prawem boskim, ale w przekładzie ludzkim, tak? Tutaj tradycja też e, i zasady jakieś, i instytucje mogą was blokować. I ludzie często, kiedy idą studiować, uczyć się na przykład malować, to uczą się od jakiegoś mistrza. I po jakimś czasie właściwie ten wpływ tego mistrza jest bardzo mocno widoczny w ich obrazach, w tym, co tworzą, czy w rzeźbach. Tutaj chodzi o to, żeby jakby odejść od takich zasad, które obowiązują, jakby szukać w sobie inspiracji, szukać mądrości w, nie tylko w sobie, ale też może właśnie w tym pięknym ziemskim kraju, który nas otacza.
Ta nasza natura nas tak inspiruje, że możemy tworzyć naprawdę fajne rzeczy, piękne, y, otaczać się pięknymi rzeczami, dbać też o innych jakby. Nie tylko być osobą podziwianą, ale też starać się mm, czuć taką harmonię. Macie y, też jakby znaleźć swojego partnera, y, kogoś, z kim będziecie działać i odblokować tutaj coś. Zobaczcie, tutaj y, w tej dwójce mamy tego arcykapłana. On zostanie odblokowany, kiedy poczujecie y, połączenie z taką energią kogoś, kto jest równie twórczy jak i wy i będzie on wam mógł towarzyszyć. Mam wrażenie, że coś jest tutaj w podświadomości schowane i poprzez medytację, poprzez jakieś skupienie się na tym, co jest w waszym wnętrzu, odkryjecie tam jeszcze więcej skarbów niż tylko swoje talenty. Jeszcze dociągnę na tego maga jedną kartę i zobaczę, co on tam ma. Może czeka na was jakaś nowa praca też, która może dać wam jeszcze więcej satysfakcji. Piątka buław. Hmm. No, piątka buław jest kartą takiego właśnie y, obijania się trochę z innymi, ale to może być bardzo twórczy, y, taki, y, taka twórcza dyskusja, to mogą być takie y, walki właśnie ze smokiem, y, który trzyma akurat tutaj to złote runo. I zobaczcie, wy już jakby mm, przeszliście ten etap, bo to złote runo już trzymacie. Tu ten smok trzyma to złote runo, a tutaj już wy zdobyliście je, ale być może czeka na was kolejny etap, czyli jeśli kto inny wygra, to jakby zaakceptować to, że to może się potoczyć bardzo różnie. Czyli kiedy wygrywam, to mogę też i przegrać i godzę się na każdy wynik, tak? I nie zawsze jestem na świeczniku, ale czuję, że mam potężną moc, tak? I że jestem osobą, która w sposób bardzo twórczy może podchodzić do swojego życia. Oj. Czwórka mieczy. I macie tutaj zachować spokój. Nawet jeśli sprawy pójdą inaczej niż sobie wyobrażacie, czy jeśli e, mm, nadarzy się taki moment, w którym wszyscy będą jakby mm, ciągnęli każdy w swoją stronę i każdy będzie miał swój pomysł. Wy macie też swój pomysł y, we wrześniu. Czy to na życie, czy to na pracę, czy na wygraną jakąś gdzieś, czy na spotkanie kogoś bliskiego.
To wy macie też swój pomysł i to jest genialne. I tu trzeba zachować spokój. Nie trzeba tutaj właściwie niczego um, robić. Tutaj raczej potrzeba być, potrzeba skupić się na sobie i na tym, co jest we mnie. To tak jakby mm, odszukać to złote runo w sobie. I to jest zwycięstwo, czyli mam ten ogień, jestem tutaj w takiej przestrzeni twórczej, rozpale, rozpalenia takiego i tworzenia swojego życia. I przychodzą wtedy i odnajdują się ludzie, którzy chcą to robić razem ze mną. I nagle tu może się odblokować właśnie e, nawet ta postać, która tutaj jest na karcie arcykapłana, czyli arcykapłan wraz ze swoją mądrością może nagle dostarczyć inspiracji, tak? Więc jest tutaj dużo symboli, które mm, mogą w waszym życiu mieć duże znaczenie. Obfitość jest wielka i zwycięstwo też. E, macie do tego podejść w sposób taki bardzo y, prosty. Nie musicie właściwie walczyć z nikim, ponieważ każdy może czuć się zwycięzcą. Natomiast każdy też może czuć się przegranym. I teraz kwestia jest tego, żebyśmy my zobaczyli, że to bardzo dużo od nas zależy. Tu jest bardzo dużo o człowieku, o tym, w jaki sposób on może tworzyć swoje życie i poprzez jakby patrzenie przez pryzmat swoich uczuć, tego, co przychodzi, e, takiego poczucia, że pokonam wszystko, jestem zwycięzcą, mam talenty. Właściwie strach mnie tylko ogranicza, prawda? Strach przed ciemnością, przed karą Bożą. No bo co? Tutaj uwaga, te, ten symbol y, umieszczony, te dłonie, ułożenie tej dłoni i ten kwit tutaj, to mówi o, uważaj, no bo może cię spotkać jakaś kara. Ale tutaj jakby jest pomnożenie, czyli nie boję się tej kary. Pomnażam moje talenty i idę z nimi w świat, tak? Czyli co? Mogę zmienić pracę, mogę zrobić coś na nowo. Każdy, każdy dzień to jest okazja, żeby żyć. Każdy dzień jest okazją, żeby doświadczać życia. Oddychamy i to jest najwspanialsze, prawda? I oddech jest najważniejszy w życiu. Nie ma nic ważniejszego niż oddech. Zatem posiedzieć w medytacji, no to jest bardzo ważna sprawa. I myślę, że ten miesiąc jawi się jako miesiąc medytacji dla Was. E, poczucia bycia zwycięzcą, poczucia połączenia ze swoim wewnętrznym twórcą, który może stworzyć takie życie, jakiego pragnie. I Odblokować radość, jeśli jest zablokowana. I możliwości też. Zobaczymy, co tutaj nam karty wyroczni powiedzą. Inspiracja. Zacznij teraz. No właśnie, czemu nie? I tutaj, jak widzicie, stoi taka bogini, którą można powiedzieć inspiruje słońce, ponieważ na jej czole to trochę tak jak ta królowa. Królowa inspiracji, królowa ognia, królowa, która tworzy, która jest uparta. Zobaczymy, jaka jest afirmacja w książeczce. Zaraz Wam przeczytam. Jestem gotowy, gotowa, żeby żyć moje życie w pełnym jego potencjale. No i dokładnie o to chodzi. Tutaj właściwie już niewiele można więcej dodać. Żyjcie i korzystajcie ze swoich talentów. Czujcie się zwycięzcami. Czujcie swój potencjał. I jeszcze dodam Wam szamańskie uzdrowienie. I tutaj podpowiedź jest: kochaj siebie. No właśnie, kochaj siebie. Nie bój się siebie. Otwórz swoje serce na siebie, na to, kim jesteś. Głęboko gdzieś schowany pod ego być może. Trzeba to odkryć. Myślę, że wrzesień jest tak dobrym miesiącem jak każdy inny na to, żeby zbliżyć się do siebie i odkryć siebie. I tutaj czeka ten ktoś wewnątrz. I to tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam bardzo udanego września i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.